Cześć kochani. W dzisiejszym odcinku będzie temat utworu, który będzie również miał swoją kontynuację w vlogu. A jaki to utwór, jakiego zespołu, to już po wstępie. To jest Świat Muzyki. Odcinek Paradise. Także kochani, witam Was bardzo serdecznie w świecie muzyki. Dzisiejszy odcinek będzie o tyle wyjątkowy, że będzie on nagrywany w międzyczasie z vlogiem, ponieważ tak jak słyszeliście, będę mówił o utworze, którego nazwa, uwaga, się nie powtórzyła. Nie będę mówił jeszcze raz o utworze BTS. Tym razem będę mówił o utworze zespołu Coldplay. I tak kochani, ponieważ będę miał okazję w tym tygodniu uczestniczyć na koncercie Coldplay, to też nagram osobno podcast i stricte o utworze Paradise, a też w międzyczasie nagram swoje wrażenia z koncertu Coldplay, bo nie ukrywam, mam tutaj teraz ze sobą bilet wstępu i chciałbym na początku się pochwalić, bo już mówiłem o tym już w Humankind, w odcinku Humankind, w serii W drodze i tutaj mówiłem o tikecie, który mam na koncert Music of the Spheres World Tour. Jest po prostu, kochani, taka sytuacja, że w momencie, kiedy tego słuchacie, ja już jestem po koncercie, a same wrażenia będę chciał powiedzieć we vlogu. Tutaj, tak jak wspominałem, powiem o samym utworze Paradise, bo jest to jeden z takich utworów chyba najbardziej kultowych, jeśli chodzi o współczesne utwory Coldplay, patrz 2011 i później, bo są wiadomo inne kultowe utwory, tak jak Clocks, czy Politic, czy Scientist, ale Paradise też wybrałem z dwóch powodów. Po pierwsze, dlatego, że kiedy nagrywałem odcinek Paradise BTS, miałem już z tyłu głowy nawiązanie do Paradise Coldplay. Po drugie, Przyznam, że ostatnio chodziła mi po głowie taka myśl podczas nagrywania vlogów i też refleksji, żeby pójść w takim kierunku z tekstem utworu, który pozwoli popatrzeć na taki świat, że mamy pewne oczekiwania, a czasami powiedzmy można powiedzieć, że to są tylko nasze sny. I do tego utwór Paradise dobrze nawiązuje. Może na sam początek o samym utworze. Utwór Paradise jest z albumu Mylo Xyloto. Jest to jeden z utworów opowiadających całą historię miłosną między obiektem Mylo i obiektem Xyloto, gdzie Mylo jest odpowiednikiem męskim, Xyloto żeńskim. I tutaj jesteśmy w historii Xyloto, która chciała mieć idealny świat, która oczekiwała, że ten świat będzie idealny, ale oczywiście tak nie było i tak nie jest w rzeczywistości. I to jest bardzo fajne przesłanie utworu, który miał swoje dziesięciolecie w zeszłym roku, dokładnie 12 września. I też tutaj w opisie umieściłem link, żebyście mogli sobie zobaczyć, jak Coldplay obchodził dziesięciolecie i albumu Mylo Xyloto, i też dziesięciolecie utworu Paradise. Przygotowałem tutaj tak naprawdę jeden tekst, który będę chciał, żeby był taką naszą refleksją podczas dzisiejszego odcinka, a który myślę, że chyba będzie dobrym też przesłaniem jakby tego, co ostatnio gdzieś mówię w vlogach i też chyba takim światłem, który trochę będzie pasował do tego, co też przewija się czasami jako motyw w świecie muzyki. Mianowicie, już pod sam koniec praktycznie utworu Paradise, w tak zwanym bridge'u, jest taki następujący tekst. So lying underneath the stormy skies, she says, oh, I know that the sun must set to rise. Czyli leżąc pod niebem pełnych burz, mówiła: wiem, że słońce musi zajść, by wejść.
Powiem wam, że bardzo ciężko czasem jest jakby te sunrise, sunset powiedzieć płynnie po polsku, jakby wschód, zachód, jak mówię, to jest prościej, ale jak miałem powiedzieć zejść i wejść, to tak czasami mam konfuzję, więc przepraszam, jeśli tutaj było małe zaplątanie językowe, w sensie wiadomo. Bardzo mi się podoba to takie przesłanie, chyba podsumowujące poniekąd ten utwór, ponieważ bardzo wielu z nas doświadcza czegoś takiego w życiu, że jakby jesteśmy otoczeni ciemnościami, burzami. Burza to patrz, tutaj kłótnia, jakaś przepaść w relacji, w rodzinie, wśród znajomych, cokolwiek, bo to może być różna sytuacja. I ta kwintesencja. I know the sun must set to rise. Wiem, że słońce musi zajść, by wejść. To jest tak piękne i oczywiste, a z drugiej strony w sumie nieoczywiste dla wielu z nas, ponieważ mamy coś takiego, że przeżywamy tak zwane noce i my mamy wrażenie, że nigdy nie będzie tego dnia. A tutaj trzeba po prostu jakby wbić sobie do głowy, że wiem, że musi przyjść noc, aby wstał dzień. To jest chyba takie najlepsze przesłanie jakby też jakby mojej interpretacji. Jest coś takiego, kochani, że bardzo się ekscytuję na koncert i przyznam, że nie mogę się doczekać nagrać obrazki, przebitki z koncertu, ponieważ będę chciał w odcinku, który już planuję wstępnie, w sensie, że już jest w procesie, umieścić tylko fragmenty utworu, ponieważ postanowiłem przeżyć koncert, jak zresztą każdy, staram się w 100%, a też to, co tutaj mówię, będzie miało swoją kontynuację tylko w innym wymiarze, bo już w wymiarze koncertu, jakby całych przeżyć we vlogu. A tutaj chciałbym Was, kochani, zostawić z taką myślą, że jeśli przeżywacie noc, żebyście wiedzieli, że kiedyś przyjdzie dzień, bo tak jak zachodzi słońce, ono prędzej czy później wschodzi. Nawet jak mieszkasz na biegunie i jest przez pół roku ciemno, to później przez kolejne pół roku jest jasno. Także, kochani, na ten czas to tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że będziecie mieli jakieś ciekawe refleksje. Też spodziewajcie się właśnie vloga, będący niejako kontynuacją tegoż odcinka. I też spodziewajcie się być może jakichś ciekawych wrażeń po koncercie, ponieważ Ja tutaj już dostaję notyfikację od Ticketmaster o tym, jak będzie wyglądała organizacja przedkoncertowa i o tym, jak w ogóle przyjść, gdzie się rozłożyć, bo też zakupiłem opcję VIP, ponieważ uznałem, że idąc już na koncert, chyba tak naprawdę jeden z tych, który już dawno oczekiwałem, bo my ostatni raz jak był Coldplay w Polsce, to ja wtedy byłem w Chinach i wtedy jakby ta przyjemność ominęła i postanowiłem, że dam sobie po prostu taką inwestycję w przyjemność. I to jest coś, co wam, kochani, polecam, żebyście być może w ten sposób zapewnili sobie ten sunrise, czyli wschód słońca, czyli inwestycję w siebie i jakby taki dobrobyt. Bo też przy okazji inwestycji w ducha, czyli tak jak tutaj zazwyczaj idziemy, żeby rozwijać się duchowo, żebyśmy nie zapomnieli, żeby też inwestować w ciało i w psychikę i jakby wszystko po kolei. Trzymajcie się, kochani. Do usłyszenia w następnym odcinku. Pozytywnych wibracji. Cześć!